Wow, ale zaspałem. Na szczęście dzisiaj spotkam się z rodzicami. Wow, pogoda jest. Ajajaj, myślę, że to będzie dobry czas. Nieważne jaka pogoda. No, myślę, że pogoda będzie okej. O, wciąż zapominam, że nie mam włosów. <laughs> Pasja? Według objawień błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Ach. Powinienem tutaj szukać, szukać, szukać teraz. Papierowe miasto. No na przykład. Zadzwonię do rodziców i zapytam się. Albo nie, zapytam się, właśnie, zapytam się ich szofera, o których on tak się bardzo martwi i zapytam się, o której będzie w domu. Witam, o której moi rodzice będą w domu? Mhm. Mhm, rozumiem. Rozumiem. Okej, dobrze, oczywiście. Miałem iść dzisiaj do kościoła. A, nie chce mi się, nie idę do kościoła. Wolę sobie poczekać na rodziców i spokojnie, wygodnie z nimi obejrzeć film. Kurczę, nie no, nie jest tak zimno. Co? Serio? Serio?
Boże, nie chcę ci nic mówić, ale dzisiaj przyjeżdżają moi rodzice i chcę mieć dzisiaj wygodnie. Po prostu chcę mieć dzisiaj wygodnie. Chcę z nimi obejrzeć wreszcie film wygodnie na fotelu. Nie potrzebuję ciebie. Ach, jak dobrze przyjść przed spotkaniem z rodzicami <clears throat> do lasu. Naprawdę bardzo dobrze. Kto tu dzwoni? Halo? <clears throat> Tak. Tak, nazywam się. Tak, to ja. Tak. Tak, 97. Tak. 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 Kevin. Co? Słucham? Ale jak to moi rodzice zginęli w wypadku samochodowym? Jak? Nie, to musi być jakaś pomyłka. Ale sprawdziliście dobrze dokumenty? Dlaczego? Dlaczego? Boże! Dlaczego? Dlaczego? Tak, Boże. Przyjdę do Ciebie. Różaniec. Różaniec mamy.
Było tak dobrze. Czekałem na was. I jakim cudem. Boże, idę do Ciebie. Proszę, odpowiedz mi. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego pozwoliłeś na to? Ojcze, proszę Cię, przyjmij moich rodziców do nieba. Dopomóż im. Nawet jeśli mieliby być w czyśćcu. Przebacz mi, Panie, moje grzechy. Przebacz mi, że powiedziałem Ci, że Cię nie potrzebuję. Ojcze, żałuję tego. Żałuję każdego złego słowa, każdego złego czynu, każdego grzechu, każdego błędu. Ojcze, dlaczego oni musieli zginąć? Dlaczego? Proszę Cię, Ojcze, prowadź mnie. Pragnę iść za Tobą. Matko, stawiaj się za mną. Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Przyjmuję ten krzyż i idę za Tobą, Jezu. Boże, dzisiaj mówię Ci tak.
Od teraz, Boże, idę za Tobą. To cud różańca, który jest niebiańskim mieczem, darem od Boga, który przyszedł przez Maryję. I Maryja podarowała nam różaniec, który ratuje nasze dusze.